Słuchajcie, paragony grozy nie istnieją. Nad polskim morzem, w jednej z nadmorskich miejscowości, gdzie postanowiłem odszukać najtańszy fish and chips. I znalazłem. Zestaw zabrałem ze sobą, bo ryba najlepiej smakuje na plaży, słuchajcie. Talerzyk mam od siebie, z kwatery. A może tutaj o, tak jakoś zrobimy, żeby się piachu nie nawaliło. O, rybka. To jest makrelka, słuchajcie. Uch, się polało, ale dobra. Aha, gdzieś jeszcze miałem ze sobą widelec. Gdzie my go tu mamy? Najlepiej taki zestaw wziąć ze sobą z domu nad morze. O. To może tak, najpierw rybka. Zobaczcie, taki kawał ryby. W całości, taki filecik. O. Nikt was tu nie oszuka. Gramatura pasuje. Słuchajcie, zrobiona też prawdopodobnie jest dobrze. O, całą porcję sobie wezmę. O, dobra. Opakowanie tu na chwilę. Wiecie, bo tu jest dużo piachu. I teraz chips. Nawalone na talerzu na bogato. No i woda. Może najpierw trochę wody. A, nie mogę się doczekać tego nadmorskiego smaku. Tej przepysznej ryby w takiej cenie. Zobaczcie, jak chips chrupie. Świeżutkie. Dobrze wypieczone i rybka. O, kruchutka, delikatna. I olej z niej spływa. Wow. Niesamowite. I taki zestaw, kochani, nad polskim morzem w jednej z nadmorskich miejscowości kosztuje niecałe 15 zł. Można tanio? Można. Chociaż pogoda ostatnio dopisuje. Jest słońce, jest ciepło i długi weekend również zapowiada się gorący, więc przybywajcie do nas, do nadmorskich miejscowości. Żegnam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku.